Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zobaczycie prawdopodobnie najlepszą paczkę w historii tej gry. Chcecie 10-minutowe odcinki? Nie ma sprawy. Przypominam również o wciśnięciu w czerwony przycisk, aby być na bieżąco z materiałami oraz o zostawieniu tego dzwonka, aby te powiadomienia przychodziły. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od ciekawego pytania, chociaż uważam je za proste, a mianowicie czy kiedykolwiek była jakaś karta drużyny roku, której piłkarz nie występował w top 5 lig świata? I oczywiście jest to nieprawda, ponieważ nigdy nie istniał jakikolwiek piłkarz, który by miał kartę drużyny roku i występowałby poza tą piątką lig. Natomiast najbliżej tego byli ci piłkarze, którzy występują w PSG, no bo jednak przez wielu uważana właśnie Liga Francuska za tą piątą, no ale mimo wszystko oczywiście do niej się wciąż zalicza, także to jest tylko prowizoryczne mówienie, że oni byli tego najbliżej, natomiast jest to oczywiście nieprawda, taki piłkarz nigdy nie istniał. Czy jakiś zawodnik dostał upgrade 25 overalla bądź więcej w historii FIFA? No i czas na jedną z fajniejszych ciekawostek tego odcinka, ponieważ jest to rzeczywiście prawda, takim piłkarzem jest Doka. Prawdopodobnie tak wymawia się to nazwisko, niestety nie jestem dobrym poliglotą. Natomiast ten zawodnik miał tylko 48 overalla w FIFA 15, natomiast w FIFA 16 ma już tego overalla 75, czyli aż o 27 więcej oczywiście. Także myślę, że jest to bardzo fajna ciekawostka. Nie wiem, skąd wziął się ten upgrade, ponieważ zawodnik ten w FIFA 15 już grał w lidze tureckiej i to w tej najwyższej klasie rozgrywkowej, także myślę, że ten overall był mocno przesadzony, gdyż ludzie na Futbinie pisali, że powinien on mieć minimum 70 overalla. Nie mam pojęcia, dlaczego FIFA akurat wtedy mu przyznała taki overall, natomiast w FIFA 16 już się odwdzięczyli i ten overall naprawdę wzrósł o bardzo dużą ilość. Czy w tej FIFA jest jakaś ikona z Belgii, bądź czy kiedykolwiek w historii FIFA taka ikona była? I niestety nie, z ikoną Belgii jest trochę jak z ikoną polskiego zawodnika, powinna być, ale niestety wciąż jej nie ma. No ale przynajmniej mam nadzieję, że ta Polaka będzie już naprawdę niedługo. Natomiast do ikony Belgii mógłby się zaliczać na przykład Paul van Himst, czyli zawodnik Anderlechtu, oczywiście narodowość Belgia, w 1959 roku do 1975 w 457 meczach strzelił 233 bramki, dodatkowo 81 meczów w reprezentacji, 30 goli, naprawdę niesamowite statystyki. W tamtych latach był jedną z najważniejszych postaci belgijskiej piłki, no i wydaje mi się, że taki zawodnik również powinien otrzymać kartę ikony, tak jak na przykład Zbigniew Boniek. Czy istnieje lub istniał jakiś zawodnik, który miał lub ma 3 karty ocenione na overall 99 w jednej Fifie?
I zapewne na sam start możecie zastanawiać się, hej, po co w ogóle takie pytanie jest dodane? Przecież oczywistą odpowiedzią jest, że jest to Leo Messi z tej FIFA. Natomiast tutaj chciałbym zauważyć jedną istotną rzecz, że Leo Messi jest pierwszą kartą w historii tej gry, która ma trzy karty ocenione właśnie na overall 99. Są to karty oczywiście Team of the Season, Team of the Year oraz Team of the Knockout Stage. Także no myślę, że jest to niebywałe osiągnięcie. Cristiano Ronaldo nie łapie się do tej topki, ponieważ ma dwie karty ocenione na 99. Dlatego myślę, że jest to nie lada ciekawostka, że właśnie to Leo Messi ma trzy karty ocenione na taki overall. Czy w historii FIFA był jakiś bramkarz, który miał dwie bądź więcej gwiazdek sztuczek? I wydaje mi się, że to pytanie już kiedyś padło na jednym z moich odcinków, ale chciałem powiedzieć jedną rzecz, że od FIFA 16 nie jest to możliwe, aby bramkarz miał dwie gwiazdki sztuczek. Co najmniej oczywiście tutaj mówię, ponieważ co najmniej dwie gwiazdki sztuczek są zarezerwowane dla piłkarzy z pola. Natomiast chcę jeszcze powiedzieć, że w FIFA 16 takim zawodnikiem był Alex Rivel. Miał on wtedy aż dwie gwiazdki sztuczek, co jest takim no piłkarskim rekordem, jeżeli chodzi o bramkarzy. Natomiast tutaj jeszcze jedyny niepowtarzalny Michax dobrze powiedział, że bramkarze w klasycznej 11 FIFA 17 również mieli więcej gwiazdek sztuczek, ale oni już nie liczyli się do futa, także to średnio zaliczam, ale jako ciekawostka myślę, że mogę z wami się nią podzielić. W drużynie roku był zawsze chociaż jeden piłkarz Realu Madryt. I tak tutaj nie jest to wielkie zaskoczenie, bo właśnie w drużynie roku zawsze był chociaż jeden piłkarz Realu Madryt, chociaż w tej FIFA było blisko, bo był tylko Sergio Ramos. Oczywiście jeszcze Modric i Marcelo. Natomiast jeszcze tutaj w ramach ciekawostki powiem, że również zawodnikiem, który zawsze był, znaczy drużyną, w której zawsze był zawodnik, to FC Barcelona, ale jeszcze w ramach takiej głębokiej ciekawostki powiem Wam, że jest jeszcze jeden klub, który praktycznie zawsze miał swoich przedstawicieli. Ciekawe, czy wiecie? Tak, jest to Paris Saint-Germain, ku zdziwieniu może dla niektórych osób, natomiast nie we wszystkich, ponieważ w FIFA 17 nie doczekał się żadnego swojego przedstawiciela, ale tak to byłby kurczę praktycznie w każdym. Ja szczerze się nie spodziewałem, nie wiem jak wy. Czy karta Baines i Suso o overallu 87 ma takie same statystyki szybkości, natomiast inne overale? I tak, jest to rzeczywiście prawda, jest to jedno z tych pytań, które całkowicie rozwaliło mi mózg, ponieważ pokazuje, jak czasem EA kieruje się pokrętną logiką. No zobaczcie sami, przyspieszenie Suso wynosi 88, natomiast szybkość sprintu to 81 i takie same statystyki ma Baines. No jest jedna różnica, Suso ma overall pace'a o wartości 85, Natomiast Baines już o overallu 84. No jest to coś dla mnie niesamowitego. Nie wiem czasami, jaką logiką kieruje się EA. Ta firma czasami po prostu robi rzeczy, do które ludziom by się nie śniły, chociaż może to być spowodowane tym, że jeden jest obrońcą, no drugim jednak skrzydłowym, ale to i tak głupie, no bo jak mają takie same statystyki, no to powinny mieć takie same overale, no przynajmniej tak by logika wskazywała. Czy to prawda, że karta TOTS Robina Van Persiego ma o wiele lepsze statystyki niż ikona Optimus Prime Marco van Bastena? Tak, jest to rzeczywiście prawda i tutaj przejdę do trochę smutnych rzeczy, przynajmniej dla mnie, ponieważ Marco van Basten to ikona holenderskiej piłki, ikona sportu, ikona piłki nożnej. No i jednak Robin van Persie jest również świetnym zawodnikiem, ale uważam, że jest półkę niżej od tak genialnej ikony holenderskiej piłki. Natomiast jego karta TOTS ogólne statystyki ma o wiele większe, ponieważ ogólne statystyki Van Persiego wynoszą aż 507, natomiast Van Bastena 469. No jest to, nie oszukujmy się, duża różnica. Ta ranga Totsów jest moim zdaniem trochę zbyt zawyżona, ponieważ smutno się ogląda takie obrazki, gdzie ikona Optimus Prime jest o wiele gorsza od zwykłej karty Tots. No chciałbym, żeby to EA zmieniła, ale szczerze nie wydaje mi się, że kiedyś do takiej sytuacji dojdzie. No tym bardziej, że FIFA się też kończy, no to chcą robić takie rzeczy. Ale jednak Van Basten, ikona, moim zdaniem lepiej by było, gdyby ona miała większe jednak statystyki. Czy ktoś miał 96 oceny podczas budowania albo na końcu w całej historii, jak rozumiem, draftu? I tak, widzowie, jest to rzeczywiście prawda, a taką osobą byłem ja. Nie chcę tutaj popaść w samozachwyt czy coś takiego, ale wydaje mi się, że to była pierwsza na świecie ocena 9,6 podczas robienia draftu. Szczerze nie widziałem nikogo wcześniej, kto by miał ocenę 9,6 w tej Fifie. Może się mylę, możecie mnie poprawić, ale zobaczcie na ten draft. Cristiano Ronaldo 9,8, 9,3 Aguero, Pele 99 Optimus Prime, Kante 9,6, Reus 9,8. No coś fenomenalnego, jak świetny był ten draft. Pewnie zastanawiasz się teraz, hej, skoro taki był świetny, to jak się skończył? Bo tutaj, jak widać, prawie draft 66. No niestety skończył się tak, że był to draft 163, ale zabrakło dwóch overalla i byłby to draft 165. No także było to coś niesamowitego, działo się to na moim streamie, także no myślę, że to była całkiem nie lada gratka, prawie draft 164, no a do draftu 165 brakło naprawdę niewiele. Czy jakiś piłkarz trafił Messiego bądź Ronaldo za FUT Champions? I tak, jest to rzeczywiście prawda. Zanim przejdziemy do pytania głównego, to chciałbym odpowiedzieć na takie luźne pytanko z czystej ciekawości. Bebu, jedyny zawodnik, który oczywiście się przyznał, trafił Leo Messiego 97 za FUT Champions. No myślę, że jest to taka fajna ciekawostka, że również zawodnicy, którzy na co dzień grają w profesjonalnych klubach, również lubią sobie zagrać w FUT Champions, no i jeszcze trafiają tak niesamowite karty. No i zanim pytanie odcinka, przypominam widzowie o zostawieniu koniecznie pytania na następny odcinek, bo to wy, widzowie, tworzycie tą serię.
No i moi drodzy, bez wątpienia przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy można trafić pele Optimus Prime 99 i Messiego w jednej paczce. No i czas na przejście do najlepszej paczki, jaką zapewne widzieliście w historii FIFA. Naprawdę nie wiem, czy kiedykolwiek trafiła się lepsza. Pele Optimus Prime 99 oraz Messi 94 w jednej paczce. Coś niesamowitego. To pytanie pojawiło się u Mata, ale coś jeszcze innego, co chciałbym wam powiedzieć, to przede wszystkim to, że tą kartę trafił Polak. Udało mi się tylko znaleźć na Twitterze, że jest to Paweł. Pozdrawiam Ciebie, Paweł, i gratuluję. Trafiłeś najlepszą paczkę w historii dla mnie. Jest to coś niesamowitego. No trafić pele 99 to jest raz na milion, dać rzadziej i do tego jeszcze Messiego. No nie wiem naprawdę, co powiedzieć. Także gratuluję Ci, stary, jeszcze raz bardzo serdecznie. No i musiało to pytanie znaleźć się również u mnie na odcinku i mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich dłuższych odcinków serii Prawda czy Fałsz, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo trochę czasu mi to zajmuje, oraz subskrypcję, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.